Hej, hej, moi drodzy, was niedzielny z tej strony, a my jesteśmy w Derail Valley, Valley, Derail Valley i to jest wersja overhauled, czyli taka, wiecie, wy-, przerobiona w dużej mierze. I teraz tak, ja nagrywałem z tego film, <laughs> ha, sprawdziłem nawet sobie ponad dwa lata temu. Było to w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku, wyobrażacie sobie tyle czasu. I pomyślałem sobie tak, przerzucałem sobie na tym Steamie, co tam za gry mam, że przecież warto by zobaczyć, co się pozmieniało. No i powiem tak, powiem wam tak, na pierwszy rzut oka jest podobnie, ale chyba lepiej sprzętowo, bo nie czuję, żeby moja karta graficzna smażyła się tam jak wcześniej, bo wcześniej tak ostro się smażyła. No, opcje są chyba na maksa wszystko ustawione sobie. Wziąłem co się tylko da, więc e, oczywiście Full H D, no bo, bo taki mam monitor. <laughs> Dobra, i teraz tak. E, myślę, że myślę, że spróbujemy sobie pojeździć. Powiem wam tak, wtedy podobało mi się. Naprawdę, było to fajnie zrobione. Więc zobaczę teraz, jak to wygląda. No dobra, mamy to. Yy, dobra, teraz pobierz radyjko. Radyjko, no to idziemy. Bo to jest, yy, tak, zdajemy teraz <laughs> yy, nauka jazdy i jeżdżenia yy, małą lokomotywką, takim oto yy, spo-, pojazdem. Dobra, bierzemy go i... Yy, aha, wyceluj na... A, place it back to the desk by pressing G. G, można odłożyć, dobra. Pick up shunter manual, czyli to są wszystkie nasze manuale. Quick guide, wiecie, tak jak się jest chyba, kółkiem się to przewija chyba, nie? Strony, tak. Jak to zrobić, żeby ruszyć w ogóle, widzicie, nie? Switch the ignition i tak po kolei pamiętam też, to się bawiłem, więc zobaczymy, czy się coś zmieniło w tej nauce jazdy. Ym... Aha, R, R to pozwala nam wybrać, gdzie chcemy odłożyć. Okej, dobra, no ale my i tak musimy, rozumiem, zabrać, dobra. I tapkiem wrzucamy do naszego, do naszej inwentory, czy do naszej kieszeni i teraz co? Tak samo, schowamy do, ze sobą i... A, i wyjmujemy w ten sposób, że przytrzymujemy sobie i mówimy, co chcemy, tak? Tu byśmy chcieli radio, teraz shunter, tak, a teraz chcemy radio. E, hop. Dobra, jakoś to działa, okej. <laughs> Alright, you're ready to drive the train now. No dobra, to idziemy ten, idziemy pojeździć pociągiem. A i to jest to, powiem wam tak, strasznie mi się podobało wtedy, bo to było takie, E, można być maszynistą, nie? Ja wiem, że są lepsze symulatory, wiem, tam nawet polskie, tam E U zero siedem pochodne i tak dalej, tam maszyna czy coś tam, jak to się zwało. I wiem, że ludzie jeżdżą, są trasy wypasione tak samo, ale to chyba za bardzo skomplikowane dla mnie. Ja chcę takiej w miarę prostej i pamiętam, że, dobra, jump space, czyli podskok spacja, że to właśnie było takie w sam raz jak dla mnie, czyli e, odpowiednio trzeba coś tam było wiedzieć, ale nie trzeba było kompletnie jarzyć, jak to wszystko prowadzić. Dało radę tak ogólnie się ogarnąć, nie? Dobra, odpalmy to. Take out the shunter manual and follow the ignition procedure. Dobra, no to znajdźmy, bo już nie pamiętam. E, nie ty. E, Guide i co tu trzeba zrobić? Flip up the fuse box switches. Mogę tak zrobić? E, wkurza to, że nie można... O, prawym się przybliża, widzę. E, nie można... E, tak, tylko muszę to schować. A. Też nie. Aha, czyli te muszą być włączone, żeby główny załącznik e, załączyć, tak? Ten czerwony zakładam. Okej. I dalej. Szkoda, że nie pokazali, który, jaka kolejność jest, nie? Jak już tak dobra. Switch the ignition switch clockwise. A, czyli odpaliło coś. Odpaliło coś. Poczekajcie, tylko zobaczę, czy nie zagłusza mnie za bardzo. A, press X to sit. Dobra. X możemy sobie sitnąć. Czy to nie jest za głośne i czy będzie mnie słychać? Mm, zerkniemy. A, trochę tak głośnawo. Dobra, wiecie co? Ja odrobinkę przyciszę. Ja wiem, że ten efekt dźwiękowy też jest ważny w grach, ale chcę, żeby mnie było słychać lepiej. Dobra, i teraz tak, zaparkować lokomotywę na zewnątrz, że pamiętam, trzeba było chyba tam, potem zmienić zwrotnicę i przejechać na ten tor, zabrać ten wagon i polecieć dalej. Podejrzewam, że będzie podobnie, nie? Dobra, X, siadamy. G widać trochę, ale dobra, pojedziemy tak. Czekajcie, teraz tak. Jak to się robiło? Dobra. Reverser na forward position, to będzie chyba to, reverser. Tak, no to jedziemy do przodu. E, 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 nie, nie, nie. To. O, teraz. Czekajcie, bo to nie rozumiem, jak to działa. Tak jakby odwrotnie niż ja robię myszką. A, góra, dół lepiej. Wtedy jestem pewien, że to... Co to jest to? Horn. Ło, fajna syrenka. A H samo działa? A. H, A, G. H, J. J-em można klawiaturą to sterować też. Rewerserem. Czyli tu mamy neutralny, do przodu i do tyłu. Dobra.
Yy, co tu są jeszcze? Headlight, cab light. Jest jakieś światło? To faktycznie. Uuu, włączmy sobie, będzie lepiej widać dla was. Ja tam widzę, ale wydaje mi się, że dużo lepiej będzie. A z zewnątrz niekoniecznie. Yy, dużo fajniej będzie widać po prostu odczyty i w sumie dla mnie też wygodniej. Lepiej to widzę. Dobra, i co dalej? Mm, release the brakes. Okej, tu mamy yy, hamulce, czyli to, co mamy w rurze na hamulcach i to, co mamy w, w rezerwuarze, czyli ile sprężonego powietrza. Dobra, zakładam, że to już mamy, tak, zwolnione, to tylko ten. A to mamy, zakładam, że to jest, e, aha, to jest samej lokomotywa, to jest całego pociągu. No na razie jesteśmy sami, więc hamujemy tylko lokomotywą. E, Okej, no to co, dodajemy, rozumiem, gazu. A, pipe musi spaść, widzicie, jest pokazane, tak? Że zdecydowanie musi być, no my mamy, jest, jest. Nie? Na zero. A ciekawe, jakbyśmy dali więcej, jak to wygląda. A to chyba nie są... Nie jest ten hamulec główny tu pokazany, bo nie widzę żadnej różnicy. Niby słyszę ciśnienie. A nie, coś tu spadło na brake reservoir, spada trochę. Ale dobra, to minimalne, może to nie jest wskazywane, bo to są, wiecie, od razu bezpośrednio na samym, na samej maszynie. Dobra, to co? Dajemy naprzód. Jedzie! Jedzie! A, kurde. Kilometrów na godzinę całe dziewięć czy dziesięć. Pyk, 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 pyk. Patrzcie, kurde, normalnie dajemy radę. Remember to use brake to stop, uh, pass the switch. Czyli musimy przejechać za to, ale jednocześnie nie wypaść z toru. Dobra. Jak ona na luzie leci, że tak powiem. No, szału nie ma, ale to się też nie ma co spieszyć, moi drodzy. Bo miejsca za dużo tu nie mamy. Dobra, patrzymy, czy ten minęliśmy. Dobra. No, tak na styczek bym powiedział. Okej. Cudownie, proszę bardzo. Wysiądź z lokomotywy i mamy coś do zrobienia. O, dobra. Dlaczego mam wysiąść z lokomotywy? A, tu widzę, są sprzęgi całkowicie zmienione. Dawniej tylko się dotykała, tu widzę, są teraz <laughs> hamulce, wszystko trzeba będzie pewnie... O, no to się porobiło, moi drodzy. Nawet to się porobiło. Nie, jeszcze trochę miejsca mieliśmy, nie? O, to spoko, jeszcze tam zawsze ze dwa metry było. No ale to tak idealnie żeśmy stanęli. Dobra, czekajcie, wyciągnij radio. Spoko.
Yy. Nic z tego nie rozumiem, dlaczego tu jest... Aha, bo było schowane, dobra. I co zrobić? Aha, żeby przestawić zwrotnicę, to trzeba było tym radyjkiem, tak. Trzeba było sobie switchnąć, przełączyć, nicely done. I musimy naprawić yy, wykolejony pociąg, znaczy wagon w naszej lokomotywowni. Co ja mam tam z tym zrobić? No dobra, idziemy. Mogę podejść szybciej? Mogę. Znowu komradio. A, faktycznie jest wywalony, zobaczcie. Ale numer jest całkowicie wykolejony. I teraz możemy zmienić... Ta, to tego nie było. Tego na pewno nie było wcześniej. Możemy zrobić kółeczkiem ty, tryb działania. I teraz można re-rail, czyli można na nowo je postawić na torach. A. No okej, mamy. Um, aim the tracks, na które... Aha, mamy co i na które te. Kon potwierdzić? Jo, ale by prawie nam na głowę upadł. Wow, great. Możemy teraz go podłączyć. E, a czemu on tak wyszedł? Wydawało mi się, że... No, tak wystaje stąd. E, jest chyba Houston problem. Hmm. E, zdecydowanie będzie problem, bo jak ja tu wjadę, to nie zmienię... Ha, ha, ha. Nie zmienię tej yy, zwrotnicy, bo nie będzie jak. Czekajcie, może jeszcze raz. O, lipa. No to... A, ale będzie można... Dobra, przecież będzie można do tyłu przejechać. Okej. Co ja robię, robię. <laughs> Widzicie, jak człowiek nie kuma, nie? Dobra, wlazłem tu. Teraz tu sobie muszę znowu wziąć... A już jest zmienione, tak? Tu. Dobra, to teraz tak, żeby było rewerser, wstecz, hamulec out i gaz jedna wajcha do przodu i jedziemy do tyłu. <laughs> Fajnie, nie? Dodajemy wajchę do przodu, a jedziemy do tyłu. Dobra, powinniśmy skręcić. Yeah! Jest nieźle. Nie wiem, jak tu jest ustawione, ale chyba dobrze z tego, co widzę, tak. Chyba dobrze. Dobra. Yy. I doturlamy się, czy przywalimy? Nie, za, za daleko. Dobra.
O, i będzie cacy, będzie. Dobra. Mamy. I teraz co musimy zrobić? Well done. We need to coupling manual. Ja bym na wszelki wypadek zahamował. <laughs> Przynajmniej lokomotywą. Dobra. No właśnie, nie? Bo byśmy nie zmienili teraz zwrotnicy. Chyba stoimy jeszcze, tak. Trzeba będzie dalej pojechać. Ale dobra, idziemy co? Musimy wziąć manual do... A, to mieliśmy to. A nie, to coś nowego. Okej. Mm. Połącz dwa. O, żeż w mordę. Tego też nie było. Wtedy się po prostu naciskało i się połączały i koniec. A teraz muszę co zrobić? Wszystko dokładnie to, co... No, jeszcze w takim miejscu wejdę tu w ogóle? Aha, można się mm, lewym kontrolem, że tak powiem, o, no chyba tak jedyne wyjście. O, dobra. I zgodnie z książką jeden, dwa. Widzicie tu? A, są. Czekajcie, są najpierw haki. Dobra, schowam książkę. Trzeba będzie założyć tu. O, dobra, co dalej? Dwa. To już zrobiłem. Tighten the coupling. A, czyli tym trzeba pokręcić. Ok, mamy tighten. Są ściaśnione. Powinno to działać. O, nawet widzicie, coś tu się próbuje ruszać. Ale jeszcze nas zgniecie. Dobra, lecimy dalej. Connecting the holes together. Dobra, czwóreczka. Czyli węże muszą być z wężem. Pięknie się połączyły. Fajnie to działa, nie? I piątka, open brake valves. To będą te pewnie. Yy, o, brawo. Great job! It's time to get your license. Proszę bardzo. Zdaliśmy chyba egzamin, moi drodzy. <laughs> Haha. Jestem pełnoprawnym miśkiem od lokomotyw. Znaczy się motorniczym. Tak? No to nie. Jak to się nazywa? Motorniczy? Kurczę, nie wiem. Czy w motorniczy to jest w tramwajach? Hmm. Chyba tak, a tu będę maszynistą. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Raczej chyba tak. Dobra, nauczyliśmy się, jak się poruszać, jak mm, działać różnymi mm, rzeczami, jak operować pociągiem, jak zmienić zwrotnicę, jak połączyć wagony. Spoko. I teraz validate, aha, czyli musimy to wrzucić, tak, i on wtedy mówi nam, o, proszę bardzo, congratulations.
Mamy, to jest nasza licencja, yy, to trzeba schować. Freight Haul potrafimy i D D dwa, cokolwiek by to było, więc jest ok. Dobra, i mamy kluczyk. Uuu, wcześniej tego nie mieliśmy chyba, nie? Od skrzynki, a może mieliśmy, nie pamiętam. Dobra, i mamy mapę, no właśnie, bez mapy to jak bez ręki tu. Czyli widzicie, cała, cała dolina to jest roz, ze stacjami i tak dalej ogarnięta. Do inventory. Derail Valley Guide, to chyba też trzeba by... Co to jest w ogóle? Loading, unloading. A, to wszystko po kolei, dobra. To sobie można... O, mo-, może inaczej. Pokażę wam tak, to sobie przeklikacie. Jak ktoś będzie chciał, to sobie poczyta. Ja sobie poczytam potem. Proszę bardzo. To są różne, widzę, jeszcze licencje. Trzeba będzie może kolejne zdobywać w międzyczasie. Serwisowanie pojazdów. Uuu, się pozmieniało. Oj, zdecydowanie się pozmieniało. Dobra. I schematy stacji. To jest najważniejsze w sumie. A, to jest Track, the Dent Station, Yard, Station Office. Dobra, to by trzeba też mniej więcej wiedzieć, o co chodzi. Switch, Track Approximation. No i dobra. A to takie... A, Station Exit, dobra. Okej, ładujemy. I kasa. Access Pause menu. I możemy sobie zobaczyć wallet, czyli portfel. Dwa tysiaczki mamy w portfelu. Mm, teraz mapka. Super. Alt, lewym altem, a lewym altem mogę sobie wybierać, co jest grane. A, fast travel nawet. Fast travel with locomotives można. O, to ciekawe. As train driver, you're now ready to take this train to the nearby steel mill service point. Proszę bardzo. Remember to read the train basics and D V Guide books. You find lots of useful information there. Dobra, mm, czyli musimy. Zakładam, że jesteśmy, a tu się kręcimy, czyli nawet widać, nie? Że jesteśmy tu, a mamy być tu. Tu chyba, nie? Disable, no wiadomo, że na tym polega, żebyśmy tam dojechali, bo to tutorial, nie? Dobra, moi drodzy, wbijamy tam do tej lokomotywy, może zamknąć można to tak, czy to nie, to taki bajer. A, mamy tutorial, więc nam nie pozwala nic robić, jest zadanie to zadanie. Musimy wejść do lokomotywy. Proszę bardzo, dobra, ale to my cały czas jesteśmy na wstecznych, odhamujemy się. Dobra, ja bym jeszcze dał ma, po małemu do tyłu, żebyśmy mogli zmienić sobie yy, tą Nie wiem, czy teraz wystarczyło, ale chyba żeśmy przywalili na koniec tego. Mam takie wrażenie. A czekajcie, z ciekawości podejdę. Żeśmy chyba dojechali do kozła z tyłu. Tak jest, dlatego nas tak ładnie zatrzymał. <laughs> Widzicie, tam niewiele trzeba było się przesunąć, no ale zawsze, nie? Eee, teraz tak, gdzie mamy nasze radyjko? Hmm. Kom i switchujemy się na wprost, dobra. No to lecimy teraz tak, reverser, myk, myk, myk. Hamulec out. I lecimy. Nie ma co tu się rozpędzać, bo mamy sześć kilometrów chyba yy, ograniczenie, to i tak go przekroczymy, bo będziemy mieli dziesięć. Bo to chyba jedzie z taką prędkością maksymalnie na tym pierwszym ząbku. Jak ja to nazywam. Dobra, jak to wygląda? Eee, kurde. Działa normalnie. Panie maszynisto, tak jest. No, prawie dziesięć, czyli się nie, nie bujamy szybciej. No, ale możemy za to sobie podziwiać widoki. Można nawet wyjść na chwilę. Przy tych prędkościach tu niewiele się da, dzieje. Nie wiem tylko, czy tu jest ustawiona ta. Właśnie nie pamiętam, czy to się sprawdzało. Jak są ustawione zwrotnice po drodze. Yy, teraz tak. License. Tak naprawdę to trzeba by było... Trzeba by było... Guide, Station Map, World Map. Dobra, dobrze jedziemy. Aha, od tej strony zwrotnic nie ma, więc zakładam, że jest dobrze ustawiona. Cały czas jest sześć na godzinę, czyli szału nie ma. Bing. Można podskoczyć w kabinie nawet. Proszę bardzo. Ładnie to wygląda, powiem wam tak. W miarę płynnie działa. Aha, e, kiedy nabierzesz trochę prędkości, puść w ogóle kompletnie e, przepustnicę. Możesz się tak, e, że tak powiem, dociągnąć. E, zmniej-, aha, zmniejsza się zużycie paliwa, czyli się trzeba patrzeć, żeby paliwo nam za nie zabrakło. Eee. No cóż, a i widać, że to jest rozjazd, nie? Za trzysta metrów, dobrze myślę? Czy tak jakoś tak? Ten znaczek? Steel Mill is up ahead, don't go too fast, czyli widocznie, że z górki chyba lecimy. Mam takie wrażenie. Dobra, ale na razie nie będziemy jechać wolniej, bo to już by była żenada. Tam jakieś obserwatorium jest. Dobra, ale my chcemy tam do Steel Milla. Jak wygląda... Nie ty, Station Map. Jak wygląda... Station Map.
Nie World Station. Yy, dobra, Steel Mill A, bo to jest ty? Tak. To jest to chyba, nie? My byśmy musieli zrobić tak, pierwsza lewo, potem znowu lewo, potem znowu lewo, lewo i prawo, tak? Ja tak mówię lewo, prawo, bo chodzi o to, że mamy dwa rozjazdy, żeby było mi łatwiej ogarnąć, bo to równie dobrze może być w terenie bardziej prosto, ale chodzi mi, że lewa lub prawa odnoga, więc tutaj wbijamy lewo, następna też lewo, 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 prawo. Dobra. I tu zakładam, że ten niebieski dzyndzelek to jest tam, gdzie mamy pojechać, nie? A, let's bring the train to a halt before the next switch. Brake now. Gdzie no ludzie? Jak ja tu zahamuję, to staniemy kilometr przed tym. Podjedźmy bliżej, dobra. A chodzi o to, że mamy podjechać. Zdecydowanie podjechać pod zwrotnicę. No, no, no jeszcze jest widać daleko do tego. Podjedźmy bliżej, żeby coś było widać. Dobra, zwinę tę mapkę tego. A, i teraz mamy hamować e, hamulcem tym takim pociągowym. Dobra, dajmy gaz na zero. On sam stanie bez żadnego hamulca. <laughs> Ale dobra, chcieli hamulec, to staną. Wrzućmy na pierwszy ten. Ło, zobaczcie, jak od razu skoczyło. Dobra, i teraz mamy tak. Take out the schematic station map and open. Eee, dobra, to już to zrobiłem. Change the switch ahead. A, bo jest na wprost, widać go, nie? Tak, a my musimy mieć go na lewo. Dobra, good to go. Release your brakes and give them a moment to repressurize before accelerating. Dobra, czyli musi, trzeba trochę poczekać, zanim ciśnienie się wyrówna. Puszczamy. Yy, zawsze, nie wiem, jak się jeździło jakimś innym, nie pamiętam, jakimś, kurde, innym symulatorze, to się dobijało hamulce, tam jakoś te ciśnienie się ps, ps robiło, a tu widzę, że nie da rady, mogę tylko czekać, aż łagodnie się w rurze wyrówna, co jest wkurzające. Jakoś to pamiętam się sprytnie nazywało to, że się tak te hamulce pykało, żeby... O, chyba o dwa aż dałem. Dobra, jeden wystarczy. Bo to cały czas nawet pięć na naszej trasie jest kilometrów na godzinę, to już w ogóle byśmy mogli go pchać prawie. Ech. Pojedziemy dziesięć, miejmy nadzieję, że się nie wykoleimy. Chyba że to jest w milach, a my jedziemy w kilometrach. No to wtedy jeszcze mamy luz i to spory. Dobra, tam też widzę się roz, rozbija tor na prawo-lewo za sto metrów. A o, tam widzę, że rozjazd na różne te poszczególne miejsca, rampki do w ogóle. Główny tor przelotowy. Dobra, ale my tu mieliśmy w lewo. Nie, yy, nie tu chciałem. Yy, czwórkę, to może tak? Tak.
Yy, pierwsza lewo, druga, trzecia, czwarta prawo, tak? Czyli to raczej na pewno tu w lewo. Hmm. Następny w lewo, czyli prosto. Widzicie, bo to mi o to chodzi, że ta lewa odnoga, tak? Niekoniecznie w lewo, ale w tą stronę, tak jak wskazują tutaj te znaczki, że lecimy sobie tu. Następna też będzie w lewo, bo tutaj są podjazdy chyba pod jakieś, nie wiem, inne rzeczy do ładowania, można się załadować. No ale powiem wam, że kurczę, teraz z tym rozbrajaniem tych, podłączaniem wagoników jest nieźle. Ciekawe, jak to w ogóle wygląda ten serwisowanie sprzętu, to jest naprawdę niezłe. Ciekawe może być. Muszę, muszę wrócić do tego tytułu i zobaczyć, co tam więcej jeszcze oferuje. Pamiętam, że wcześniej tam sobie trochę próbowałem pojeździć, było fajnie, ale było tak dosyć mocno prosto. Zastanawiam się, czy tu będzie to zrobione trochę bardziej. Wygląda na to, że się tak jakby przyłożyli, nie? I jest ciut bardziej na poważnie. Dobra, i ten ostatni zjazd był w prawo. Czyli na, tutaj jest na wprost, ale to jest tak widać w prawo, nie? Ten odnoga prawa. I dojeżdżamy, rozumiem, tam do stacji napraw, czy jak zwał, tak zwał. Ha. Wcześniej pamiętam, tu się jeździło i tylko się coś tankowało. Tu było takie miejsce do tankowania. W ogóle nie było tego budynku. Ło, to jest obrotni-, obrotnica? Jest parowóz? <laughs> Fajna zabawa. Dobra, moi drodzy, może być nieźle. A dobra, my dojeżdżamy tam, gdzie mamy dojeżdżać. Trzeba będzie jeszcze się zatrzymać sensownie, żeby nie wbić się w mur. Ciekawe, czy jest taka możliwość, że się można wykoleić. Pewnie tak. Jak jest to trochę symulowane, to taki symulator to pewnie opcja taka też jest. Być może da się zapłacić i postawić z powrotem na torach, ale to pewnie coś będzie kosztować. Dobra, yy, jeszcze kawałek podlecimy i dobra, wyłączam zasilanie. Mamy teraz trochę większy skład. To jest duża szansa, że no właśnie, że tak szybko się nie zatrzymamy. Idealnie. <laughs> Good job. This locomotive will stay here for servicing. Let's get another for you, which you will use to take new jobs. Proszę bardzo, mamy tą zostawić lokomotywę, dostaniemy nową. I tą nową będziemy mieli zadania kolejne. Dobra, ale ja chcę zobaczyć, jak to wyszło z tym. Jeszcze mieliśmy miejsce na luzie. To w sumie tak trochę lipa, bo... A nie, ten już wjechał? Wjechał cały, no dobra. E, okej.
Może być, moi drodzy. No i teraz tak, zerknę tylko, e, zerknę tylko, jak my wyglądamy z nagrywaniem. E, jak to wygląda. Hmm. Ile czasu? dwadzieścia siedem minut. No dobra, to możemy jeszcze małą rzecz zrobić. Albo nie, albo nie, moi drodzy. Wiecie co? To widzę, że to się nowa zabawa robi. Będziemy mogli sobie do tej obrotnicy to pobawić się. To zrobimy w następnym odcinku. To było takie pierwsze. Dojechanie do tego miejsca, zdobycie pierwszej licencji. Dobra, i tak zrobimy krótki, taki półgodzinny filmik. Tak jak wszyscy robią na YouTube, ja też raz zrobię, a co? Niech będzie. Dobra, moi drodzy, myślę, że jeszcze jeden na pewno zrobimy sobie. Wtedy też chyba dwa zrobiłem i też robiłem cały tutorial, więc zakładam, że ta druga część będzie z jakimś zadaniem. Także, yy, moi drodzy, yy, dobra, wkurza mnie ten, o, tak lepiej, a jednak i tak nie jest, bo chciałem pokazać taką ładną, fajna lokomotywka. Tu widzę nadal, chyba tym będziemy szmyrać, bo nie sądzę, żebyśmy mieli jechać yy, parowozem, a może, może. No dobra, moi drodzy, to co? To ja wam dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że kilku maniaków jest z kolei, którym się yy, znowu przypomni, że można, jeżeli zapomnieli albo nie mieli okazji zobaczyć tego derail Valley yy, i w tej nowej wersji maluszek? <laughs> Chyba maluszek jest, nie? Czekajcie, podbiegnę. Da się tu biec? Da się. A, nie muszę biec, mogę podejść. Ludzie, to jest maluch. Taki, no może nie, nie maluch, maluch, ale zdecydowanie dwudrzwiowy z wyglądu maluchowate. No, ja kurczę, muszę sprawdzić, kto robi tą grę. Aż z ciekawości, co za studio, z jakiego kraju, bo tak maluszkowo to zapachniało. No dobra, moi drodzy, bo się znowu rozgadałem. Dobra, to co? To trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może yy, jeszcze kogoś zarażę i ktoś też sobie tą grę teraz wprawi i też będzie się cieszył, tak jak ja, jak małe dziecko trochę. <laughs> No dobra, to trzymajcie się. Hej, hej.